Siemaneczko, witajcie na kanale CTG TV, to jest Paweł.
To jest Jacek.
A dzisiaj zajmiemy się, tak jak już wspominałem w poprzednim odcinku, kolejnym wizjem,
Wizjerem. <laughs> Wizirem.
kolejną wizją w gitarach, czyli
Bee Gees.
VGS Eruption Select z 2011 roku. Jedziemy. Jak już Paweł wspominał w poprzednim odcinku, jaram się trochę Evertunami.
Trochę.
Troszeczkę. Tylko tyle, także jak zobaczę, to od razu mi się coś dzieje.
Od razu jest Eruption.
Jest spoko, Eruption jest. I dlatego, słuchajcie, znalazłem znowuż na naszym wspaniałym OLX-ie w Lombardzie w ogóle.
Mhm.
Drugi raz coś kupuję z Lombardu. Nie, trzeci raz. Za pierwszym razem była lipa, ale dwa kolejne razy trafiłem, naprawdę. Taka piękna, czerwona gitara w kolorze Black Cherry.
Black Cherry. Mhm.
Cóż to jest za gitara, proszę Państwa? Jest to gitara, jak już wspominałem, z 2011 roku, czyli w zasadzie stara i już w 2011 roku mieliśmy Evertuny. Cóż o tej gitarze? Słuchajcie, nie mogłem się już dokopać do stuprocentowo prawdziwych informacji o tej instrumencie, szczególnie że VGS nie ma oficjalnej strony. Nie wiem, w ogóle gdzieś cały czas jakieś gitary są, jakieś ukulela, jakieś małe akustyki.
Mhm. Marka Widmo.
Marka taka trochę, nie wiem czemu tak to robią, po prostu sobie robią te gitary i tyle. Dlatego powiem wam, co mi się wydaje, że jest w tej gitarze, a jak będę ją naprawiał, znaczy psuł, to zobaczymy tak naprawdę, co w niej siedzi. Podobnoż korpus jest zrobiony z topoli. Nakładka fornirowana jest z jakiś klon taki brzydki, nie?
Mhm.
Z bliska brzydki, z daleka ładnie wygląda, jak taki tygrysek, nie? Ale brzydko ten, tak sobie.
Mhm.
Nawet gryf nie wiem, z czego tam był. Chyba z mahoniu. Podstrunica to podobno palisander, ale nie wygląda, nie wiem co to jest. No i tyle.
Zalane lakierem.
Ewe zalany lakierem. Evertune typ G, czyli Gibson. Dwa humbuckery EMG HZ OC1. Głośność, głośność, tony. 24 3/4 cala, wklejany gryf, klucze jakieś tam olejowe i całkiem nie najgorsze. Takie wyglądają jak grovery.
No, przypominają Grover.
Także całkiem, całkiem spoko pracują.
Co z tą gitarą? No singlecut taki Les Paulowaty, klasyczny.
Tak.
Niestety czas nie obszedł się z nią zbyt miło. Tam pomijając jakieś tam rysy czy obtarcia. Podstrunnica nie wygląda za ciekawie. Coś się z nią stało. Nie brzydkiego. Próbowałem to wyczyścić, ale
Się nie da.
tak jak wspominałeś,
Tak, mi się wydaje, że ta podstrunnica była po prostu barwiona i to, co widać teraz na niej, to są po prostu przebicia po tym barwniku. Powycierało się przez lata, przez 10 lat i no, są takie brzydkie plamy po prostu na niej, nie?
brzydkie plamy są dokładnie. Ja jej nic z nią nie robiłem. Wymieniłem tylko jedną strunę, bo się zerwała i także jest w stanie takim lekko agonalnym. <laughs>
Jedną nogą już tam.
Ale stroi cały czas. To jest w ogóle mistrzostwo świata, jak już wiecie. Poprzedni właściciel, no szczególnie nie jest on w jakimś takim... Bo właśnie to nie jest brud taki za bardzo, bo jak to nie schodzi, jest taka, powiedzmy, że grana dużo, ale nie jest zniszczona.
No nie, no nie jest w tragicznym stanie, no po prostu wymaga odświeżenia i jakiegoś takiego kosmetycznych poprawek, ale tak to tutaj nie jest nic zepsute.
Taka, no. Jest, tak. I siodełko chyba było wymieniane, bo jest zrobione perfekcyjnie. Chyba nawet na jakiś grafit. Z mankamentów, dlaczego czas się nie obszedł zbyt dobrze z tą gitarą, jest binding. Kiedyś, jak kupiłem Setiusa,
Dawno temu.
dawno temu, pierwszego mojego pięknego Black Jeans Setiusa, po tygodniu popękał na nim binding. To było dawno temu, prawie 10 lat temu. Ja się zastanawiałem, co tu chodzi, czemu mi w gitarze za tyle pieniądzów popękał binding. I po tylu latach w końcu wiem, dlaczego tak się stało. W Setiusie miałem chyba nową podstrunnicę. To była zima. Chyba nowa podstrunnica się skurczyła i progi nie wylazły, tylko zostały na miejscu, a wszystko się zsunęło i zrobiło dziurę w bindingu i dlatego w niektórych miejscach binding popękał.
Mhm.
Z tyłu nie miałem lakieru, czy miałem cienką warstwę, binding nie był lakierowany i dlatego popękał binding. A w tym wypadku <laughs> jest jeszcze ciekawiej.
Jest jeszcze ciekawiej.
Teoretycznie jest to palisandrowa podstrunnica, ale też przez lata trochę się skurczyła i wyszły progi, ale zamiast popękać binding, przypuszczam, że warstwa lakieru położona na niego jest tak gruba, że nie dał rady popękać, tylko się odsunął.
Odkleił się.
<laughs> Odkleił się w niektórych miejscach, co pokażę wam, jak mi się uda na zbliżeniach.
I to są mankamenty tegoż instrumentu, ale całościowo uważam, że jest fajny. Jak na cenę, za którą za niego zapłaciłem, bardzo niską.
Tak, to już w ogóle jest bardzo fajne.
I można jeszcze je kupić nowe, może nie nowe, ale sklepowe, za około 3000 zł, co już jest taką słodką ceną w dzisiejszych czasach. W ogóle wszystko ma teraz słodkie ceny.
Tak, gorzkie.
Słodko-gorzkie. No i co? No i co, pogramy chwilę, nie?
Tak, tak będzie.
I powiem wam coś na koniec.
No i co? Jak ci się widzi ten instrument w stanie półagonalnym?
No nie jest źle.
Nieźle, mimo strun, które mają 1000 lat i są czarne.
Tak, ale naprawdę nie jest... Nie, spodziewałem się czegoś gorszego. Jak usłyszałem od ciebie pierwszy raz, że jest w stanie agonalnym, to spodziewałem się czegoś gorszego. Ona naprawdę nie jest w złym stanie. Jest całkiem wygodna. No oczywiście stroi. Dopieścić i byłaby taka.
No jak uchwycić, jak da się te gitary kupić w tych pieniądzach i to jest... One takie sobie niezbyt doceniane były przez te wszystkie lata, a teraz jakbyście chcieli sobie kupić Solara w tej specyfikacji prawie że identycznej, ile on kosztuje?
Mhm.
3,5?
No pewnie tak.
Jak nie wiem.
Solar ma chyba dłuższą menzurę, ale tak poza tym to...
No. W sensie ten single, no to trzeba za niego 3,5 tysiąca czy 4 zapłacić w takiej specyfikacji, więc a gitary są no prawie takie same.
Ten singlecut, no. <laughs> Może nawet z tej samej fabryki.
<laughs> Prawdopodobnie z tej samej fabryki. Byłem bardzo mile zaskoczony, jak złapałem tą gitarę w ręce i sobie na niej poplumkałem. A teraz powiem wam, co się z nią stanie. <laughs>
Dym, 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 dym.
Mój plan sprzed kilku lat ziści się, mianowicie gitara zostanie wybebeszona, Evertune zostanie wyjęty, zostanie przeprowadzony backward engineering przez Przemka z Old School Guitars i Evertune wyląduje w moim ukochanym, niestrojącym dotychczas Jacksonie, a cała reszta tegoż instrumentu pójdzie na sprzedaż, jeżeli ktoś sobie będzie chciał pomajsterkować, zakleić tą dziurę, wstawić Tune-o-matic, nawet mostek dołożę, to sobie będzie mógł to zrobić i kupić to coś.
Tak, ten twór.
Także taki jest plan. Co z tego wyjdzie, no to zobaczycie. Polecam VGS-y, VGS-y. Jeżeli traficie, no to...
I to nie jest film sponsorowany, nie?
No nie, no to kto to miałby sponsorować?
<laughs> VGS.
VGS, Evertune, nikt tego nie sponsoruje. Jeżeli traficie Evertune, to jest naprawdę mistrzostwo świata. To zaraz się pewnie posypią jakieś tam, aha, ktoś pytał ostatnio, że czy jaki jest wpływ na sustain, nie zauważyłem jakiejś tam różnicy, w końcu to jest kawałek, solidny kawałek metalu, więc tutaj Zresztą mityczny sustain to w ogóle, jak nie gaśnie gitara, to już jest, to jest dobrze, no i tak ma być. <laughs> Tak jak Harley Benton. <laughs>
Tak.
Także jeżeli macie okazję sobie sprawdzić z Evertunem, kupić tanio, no to polecam. Nawet jakby gdzieś jeden wózek był walnięty, to kosztuje 200 zł. Można z Niemiec kupić. Jest taki sklep, który ma wszystkie części. Także i tak warto pobawić się, a jak już jeszcze możecie gryf wymienić, tak jak ja, i ktoś wam to zrobi, no to miód malina.
Mhm.
Koniec tego mojego podniecania się Evertunem. Dziękujemy bardzo za uwagę. Dajcie znać, jak wam brzmi. Bierzcie pod uwagę, że tu są czarne struny w tej gitarze, więc może brzmieć trochę muląco, płasko, ale zobaczymy, jak to wyjdzie.
Mhm. Muli.
Niestety nie mamy nic w drop D, żeby porównać.
Zobaczymy.
Chociaż mamy. Nie, nie będziemy do tego paździerza porównywać. <laughs> Który tu leży. Dobra, już kończę. Znowu się nagadałem. Ile tam wyszło? Dobra, nie tak długo. Połowę się wytnie. Dzięki wielkie za uwagę. Mówił do was Jacek.
I nie mówił do was Paweł.
<laughs> I widzimy się niedługo na kanale CTG TV. Adios.